Siema, z tej strony Detektyw Nachos, dzisiaj sobie gramy w Dead by Daylight z tymi, z Kajakiem, Xardasem i R trzy Z X-em. Siema chłopaki.
Yo.
Elo, Roblox.
Siema.
Elo. Dobra, i tak, jest ogólnie druga w nocy, więc nie będę jakoś krzyczał podczas tego filmiku. I postaramy się zrobić Gemrusha, ale y, dzielny Xardas będzie nas mieczem świetlnym bronił.
Tak.
I to się nie uda przez to.
<laughs> Dobra, chłopak.
Jestem Joda.
Właśnie, jak coś to, to wina mistrza Jody.
Dobra, szybko, gena.
A ja się świetnie ubrałem. Dawajcie, dawajcie, dawajcie.
My już mamy za chwilę połowę gena.
Tak.
No.
My też.
Ogólnie Gem Rush to polega na tym, że po prostu jak najszybciej robimy geny i fajnie.
Mam jakieś igły obok swojego tego awataru.
Hm.
Hmm. Najprawdopodobniej po prostu chcecie wymacać.
Plus jeden.
To skrzynki nie mam.
Dobra, my już zrobiliśmy gena.
My też.
<laughs>
Eee, a...
O, przyszła do nas. Uciekaj.
Idę do was, Joda leci.
Ja miałem za, za głośno, miałem włączoną grę.
Jest za mną.
O, dobrze.
Ono, jakiś nubek jest.
No.
Siema.
Siema.
Dobra.
Poradzisz sobie.
Następnego gena. Ja będę robił tego w stodole. O, razem z kimś. A nie, idzie tu.
Dostał paletą w łeb.
Omija paletę i idzie do ciebie.
Co? Skąd ona wie? Latarka, szybko, Miss Jedi, ratuj.
A jak mam ci niby oświetlić, skoro do, do szafy wlatujesz?
No, ale, no możesz jej w mordę świecić. Miss Jedi.
Gdzie ona ci niesie? Gdzie ona ci niesie?
O nie.
Walcz na czas, walcz.
Ale, dobra, to niech jedna osoba mnie spróbuje uratować, a reszta nie gemy.
Ja cię uratuję.
Gemy.
Ja tu jestem ten z mieczem.
Chyba kampi.
Nie, teleportowała się.
Naprawdę kam.
Nie, do mnie. Wait, kampi.
Dobra, leci za mną.
Goni, goni kogoś.
Ejaj.
Dzięki.
Biegnij, młody.
Okej, co robią te igły obok mnie, bo nie wiem.
No jesteś obsesją.
No.
Czyli?
Naciągasz ptaka.
Ma na twoim punkcie. Ma na twoim punkcie ptaka. Siema. A we, weź się nią zajmij.
Elo. Nie mogę, ona się wzięła.
Przyrodnia siostra Nachos mówiąc.
Dobra, chłopaki. To jest na easy.
Siup. Mas na okno było grane. Siup, kolejny mas na okno.
Dobra, ej.
O fuck. O, no mas na okno.
Miss Jedi, ratuj. Kajaka.
No. Nasz mistrz Jedi jest chyba upośledzony co najmniej.
Miss Jedi dostał strzała. Nie tak cię szkolono.
A dobrze, dobrze, mistrzu Jedi. Dobrze, ja się zaraz wyczołgam. Dobra, uciekaj, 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 uciekaj. Bye.
A ty możesz wstawać?
Nie, ja po prostu wziąłem się w tego.
A, wywiglowałeś.
Tak.
No i git.
Kurczę, opiek.
Udawałem robaka i w ten sposób udało mi się przeżyć.
<laughs>
Kolejny gena.
Ona...
To brzmi źle. A ja te, też za sekundę zrobię kolejnego.
A ja sobie to...
Dobra, chłopaki.
Ona tu to za mną goni.
No to uciekaj, ja robię następnego od razu.
Ej, bo tym razem się nie uda mi się tak dobrze ciebie wymiglować.
Tylko uważajcie...
Ona jest po drugiej stronie mapy ode mnie, więc ja mam tego.
A ja to sobie po środku mapy biegam. Aj. Nie skakuj.
Dobra, padłeś obok mnie. Biegłeś my... Nie, dobra, nie biegłeś.
Dobra, siema, kto, nie wiem kto to, ale naprawię z tobą.
Mistrzu Jedi, do boju.
Elo, cześć.
Nie! Ten paleta.
Dobra, weźcie tam się ratujcie, ja z kimś robimy już ostatniego gena.
Ze mną, R trzy X-em.
Dobra, ja, ja sobie chwilę powiszę, dobra? Pozwólcie.
Ej, on wisi obok nas, takie info.
Ej, powiedzcie, ile wam brakuje.
No.
Połowa.
No, a w, w dwóch robimy.
Ej, bo ona stoi, ona stoi naprzeciwko mnie i się na mnie gapi.
Ej.
Dobra, uratujemy cię.
O, poszła sobie.
E...
Znikła. Czarmary zrobiła.
Ona do nas idzie.
Idzie do nas. O nie.
To chodźcie.
Że, ratujcie go! Ratuj... O, dobra, uratowaliście. Ja już będę miał spacjowanko.
Czekaj. We, we, weź ją z tego, zajmij ją, zajmij ją, zajmij ją, zajmij, zajmij ją.
Nie byle.
Weźcie, no właśnie zajmij. Byki, byki.
No wymigluj się, co ty robisz, Nachos?
No, wymigluje się. Dobra, dzięki.
Nie mogłem sabotować, sabotować.
O, będzie z tobą.
Nie mogłem sabotować haka, nie. Pozwólcie, że ja sobie szybko zlutuję chesta. Niczym w Fortnite.
Dokończcie go. Dokończcie gena szybko.
Ona jest przy tym genie.
No.
Ta, no.
Dobra, leżę.
Ale trzyma chyba co najmniej okres.
Weźcie ten, bo obok mnie jest hak. No właśnie, tego sabotuj.
No idę, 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 idę.
Tego sabotuj.
Nie mogę sabotować haka.
Byku, a...
Jeszcze połowa, jeszcze połowa.
A wziąłeś yy, zestaw naprawczy?
Jeszcze...
Ale nie, bo ja mam umiejętność na sabotowanie haka.
Ej, chodź do tego kombajna na górę, to się wymacamy.
Gdzie ty jesteś?
Cześć.
No weźcie macanko, macanko.
No to ja się uleczę sam. Nie chcę się z wami macać. Mój, m, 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 m.
Ej, a jak ty uciekłeś z haka?
Taką.
O, ale kto, ktoś cię uratował?
To co, naprawiamy we trójkę ten gena tutaj obok nas?
Czy... No, tylko...
On tu idzie.
On nie, nie widzi, nie widzi, nie widzi.
Co on się dupy, to ja jestem ranny.
Dobra, ja tam idę robić gena, frajerze. A, możliwe, że jednak ona kampi przy genie.
Rób innego.
No dobra, zajmuję się genem.
O, mnie goni.
Automatycznie, nie miałem kiedy kliknąć. Chodź tu do góry, się wymacamy.
Wylecz.
Nie mogę, o, dobra. Ty mnie wylecz.
No nie psuj tego gena! Melepeto jeden.
Ej, czyli wy naprawiacie jakiegoś innego gena, tak?
Nie, staramy się tego samego.
Nie, nie, nie. My się macamy.
Ej, dobra, idź jedna osoba sobie rób tego innego gena.
Dobra, ona mnie goni.
Chodź, Xari, zrobimy tego gena tu obok na dole.
A dobra, no to, no to ja naprawiam gena.
Czekaj, idę na, na, idźcie robić gena na Czosowi.
Ej, ja już kończę.
Ile masz?
No, ostatni.
Znaczy, ty nie masz dętki jeszcze.
E, nie, dopiero spacjowanko.
Nie.
Wiesz co, Queenix, ja szybciej
Jeszcze, jeszcze.
Okej,
Dobra, uciekłem.
kończę. Skończyłem.
Ej, chłopaki, chłopaki, ja tu do was idę, weźcie mnie, wymacajcie.
Aha, dobra.
Wymacaj mnie, wymacaj, wymacaj, wymacaj. O, kajak, dzięki.
O, siema, stepsista.
O, cześć stepujący bracie. O, cześć drugi stepujący bracie.
O, to ja, Joda.
<laughs> O, stepujący wujek Joda.
Tak.
<laughs>
Niech, niech moc będzie z tobą.
O.
Poczekaj!
Sorry. <laughs> Ja chciałem wejść przez to okno.
Ej, chłopaki, ale wy wiecie, że jest jeszcze drugie wyjście.
A! Co? Drugie wyjście? Brzmi, brzmi jak porażka.
Chciałem, że nie ma takiego czegoś jak plan B. <laughs>
To ja mam ten. O, w, y, y, klapa jest naprzeciwko drugiego wejścia. Tuż przy.
Chodź, cho, chodź mnie, Macu, Macu.
Nie ruszaj się. Masz.
Słuchaj, się, się dogadamy. M- może i to ma, mamy jedną siostrę, ale...
Ale ja to... Ko, ale...
Może nie jestem bliźniakiem, ale wiesz.
Uważaj, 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 uważaj.
Może jedna, ale za to stepująca. Dobra, na dziewięć dziewięć jest zrobione.
O.
Dobra, ja się z nią migluję. <laughs> Chodźcie drugą bramę otworzyć.
A, ona za, ona za mną lata.
Cho, chodźcie przy, drugie, przy drugiej bramie, jest na dziewięć dziewięć.
Nie, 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 my zrobimy to. <laughs>
Boże.
Dobra, ja idę, ja idę na drugą bramę, może jednak.
A gdzie jest druga?
No, y, na, na lewo, na lewo od tamtej.
A, widzę, widzę.
Za tym domkiem.
O, klap.
Łatwo.
No, o, weź mnie wymacaj.
Aj, te bracie, ja te...
Dzięki, macujący bracie.
Chodź tu.
Je...
<laughs>
Daj mi, daj mi też pomacać.
Naugana siostro.
Ja się nie dam bez otworzenia tej drugiej bramy, ja ją otworzę.
Pro, proszę mnie wymacać.
Chodź, nie, nie, ja idę pomóc brat, bratu, bratowi otworzyć bramę.
O, siema, step siostra.
Bratowi.
Ona znikła na moich oczach.
On jest ułomna, nie umie. Kurde, udało mi się pięć razy nie trzepnęła mnie i się zbejtował.
Dobra, step siostra, chodź, przeszukam tę skrzynkę.
Ej, patrz, patrz, patrz te bracie. Chodź, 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 weź się cofnij. Pokażę ci coś.
Poczekaj, bo tutaj yy, w Fortnite.
Ale ja ci pokażę klapę, gdzie jest.
A ja widziałem. Tę skrzynkę otworzę.
Dobra, otwierajcie tą bramę, ja się miguję w kukurydzy.
Ej, tu, tutaj masz apteczkę. Siostra, masz tutaj apteczkę, jeśli chcesz.
Ale jaką?
Dobra, idziemy, olewamy gnoja.
Zielona.
Chodźcie tą drugą bramę, no.
Zieloną to chyba... No, chodźcie chłopaki, wszyscy jesteście tu? Z...
Otwór, ej, chwila, weź.
Nie, wymacajmy, wymacajmy, wymacajmy.
A ja też chcę pomacać.
Tylko weź, nie, weź mnie nie ugryź.
Oj. <laughs> Nie jestem, jestem Japonką, ja jem psy, ja gryzę psy, ale nie ludzi.
Gry, gryzu, gryzu? To to, co ja lubię. O, kolejny macu macu.
O, macu, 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 macu.
O, matu. Ej, jak to
Chodźcie pod drugą bramę.
<laughs> Tak.
jak to nie ma?
<laughs> O tak, lamusie.
Chodźcie, lecimy. Chodźcie. Chodźcie, drugą bramę otwieramy, ja się nie poddam. Bez otwarcia tamtej bramy.
O tak, macu, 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 macu.
Chodźcie tam tą bramę, chodźcie.
No dobra.
Go, macu, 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 macu.
Ja się nie poddam.
Wszyscy teraz do boju.
Wszyscy na bramę. A tak, ona się nas boi bardziej niż my jej.
Run, Forest, run.
No, plus jeden. Pajek ucieka. Dobra,
Pa, nie
Dobra,
otwieraj.
pomogę.
otwieraj!
Otwieraj.
Nie, osłaniamy cię.
Tan- tankuję, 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 tankuję. No, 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 no. Co, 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 co? No, no, no. Ej, bo ja padnę. O fuck.
O nie! Weźcie, musicie odblokować! Musicie odblokować!
O fuck. Ej, bo problem, bo problem.
Ej!
Ej, stepujący bracie!
Ej. Podnoś nas. Ej, to nie jest dobry pomysł, żebyś to teraz otworzył.
Otworzyłem!
Dobra, szybko, do boju. <laughs> Z tym siostra.
Uciekajcie, uciekajcie!
Szybciej.
Dobra! <laughs> O nie, jeśli się tepnie, to zdąży.
Dobra, tankuj.
Osłaniam was, szybciej! Szybciej!
Dobra.
Jest!
Jest. <laughs>
To była piękna gra.
Boże, co za głupia gierka komputerówka.
Ej, dostałem perfekcyjna, perfekcyjna ucieczka za ten.
Jestem ciekaw, pięćdziesiąt pięć tysięcy punktów na tej gierce zdobyłem.
A ja zaraz odpowiem.
Ej, to była piękna gra.
Ja trzydzieści jeden i pół.
Bo ja jeszcze ucieczkowe ciasto wziąłem.
Ja też, pięćdziesiąt
A no.
Tak wiem, a jest już...
tysięcy.
To będzie, że una... Kurde, ten... Oni jak się miglował, a ona nie, nie, nie umiała mnie trafić.
Ona, ona nie potrafiła trafić. Ja biegałem z nią po kukurydzy.
O Jezu. Ej, Nachos, ty to na serio nagrałeś?
Ja to nagrałem. <laughs> dwanaście minut.
Ale masz teraz fajny odcinek na YouTube'a.
Dobra, dobra. Teraz proszę o chwilę ciszy. Dzięki za oglądanie. Możecie dać łapkę w górę. Siema.